Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na poniedziałkowym odcinku. Hej, Miśka! Mamy miks drapek za 140 zł, pełny portfel, wielka krzyżówka, kosmiczne 7, milion w banku, Casino Club, super bonus i Zodiak. Zaczynamy od Zodiaka o numerze 22. Dobra, kawy łyk wzięty i lecimy z Zodiakiem. UFO. O, jest wygrana, jest gwiazda. Kotwica, słońce, jednorożec, ziemia, konik, kolejna gwiazda, miś, flaming, kompas, sputnik, teleskop, żółw, krab, delfin, parasol, planeta, portyk i naczynie. Dwie wygrane, 20 zł, 20 i super, patrzcie, 30 zł. O. Kornelia w formie, no to będą wygrane. Tak, Kornelio, jesteś w formie? W formie jesteś, kochanie? Super bonus nie drapałem jeszcze. Szukamy dolara albo sztabkę. Zdrapkę o numerze 16. Drapiemy. Safe. Korale. Banany. Klucz. Arbuz. Wiśnia. Worek pieniędzy. Winogrono. Korona. Dzwonek. Świnka. Bank. Portfel. Zegarek. Gwiazda. Jest i dolar, patrzcie, jest wygrana. Plik. Pierścionek. Monety i księżyc. Tutaj mamy 10 zł. No super. A gdzie to są te? A gdzie jestem tutaj? A tutaj. Dobra, drapuję szybko. Kornelko, misiu kochany, czemu tak krzyczysz? Pośpiewaj trochę. Casino Club o numerze 19. Szukamy żetonów. Złoto, bank, arbuz, ananas, worek, korona. Dobra, ja się nie odzywam.
Tutaj zdrapeczka pusta. O, Kornelko! Bierzemy się za milion w banku o numerze 5. Tu mi się prawie nie mieści, ale spróbujemy. Wygrywa 17, 39, 32, 25, 31 i 28. Lecimy. 15 nie ma. Dyszki nie ma. 18. Ojej no. Ojej. 18 nie ma, 11 nie ma. 27 nie ma. Dzisiaj macie takie dźwięki specjalne. 44, 43, 24, 8, 36, 23, 6, 16, 38, 35, 22, 33, piątka, SB kontrolne, zdrapka pusta. Kosmiczny 7 o numerze 17. Winogrono, klucz, parasol, ananas, diamenty, kometa, palma, chmury, tęcza, zegar. O, jest siódemka, jest wygrana. Wspaniale. Narty, kwiat, piłka, melon, teleskop, antena, gwiazda, portfel, słońce, Rakieta, awokado, perła, korona, cytryna, obcy, plejada, tornado, astronom i wiśnie. A tutaj w bonusie czy mamy coś? Kości w bonusie. Tutaj pewnie zwrot. Tak jest. No ale fajnie. No oszalałaś ty, czy co? Tak się drzeć? Sorry za te dźwięki, naprawdę. Oszalałaś ty? Pełny portfel o numerze 10. Poszukamy pierw może koron. Lubię korony szukać. Dobra, korony nie mamy, sprawdzamy wygrywające. Czternastki nie ma, jest 13 i... Nie wiem, czy 15 było? Nie, nie ma czternastki. Dobrze, kolejny jest 20. Też nie mamy dwudziestki. Piątki też nie ma, czwórka jest. I ostatni jest 28. Nie ma 28. Tutaj ostatnio było chyba 60 zł.
Pusta zdrapka. Ja się nie odzywam tutaj. Kornelia mnie przekrzykuje cały czas. No. Przekrzykujesz mnie? Szaleństwo ty? Dobra, tutaj wygranej nie ma. Bierzemy się za wielką krzyżówkę. O numerze 10. Pierwsze mamy E. Noe bonusowy. Tu jest idea. No ja się już nie odzywam, jak ty tak krzyczysz. Nie odzywam się. Nie odzywam się.
Kornelko, proszę cię. Proszę cię, Kornelko. No hu kuku.
No nie no. Tak się mocno drzeć? O, szaleństwo ty, szaleństwo. Szalona ty. Szalona. No, szalona jesteś. Aha. Kornelko. Szalona jesteś. Aha.
O, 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 o. O, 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 o. Ojej, no. Ojej. Pusto w krzyżóweczce. BMG kontrolne. Tutaj w bonusie mamy 100 zł. Może trzaśniemy jeszcze jakąś drapeczkę. Poczekajcie. Co by tutaj zadrapać? Kornelko! Kornelko! Damy szansę Lewandowskiemu. Kuku! W numerze 14 wygrywa 25, 34, 24, 22 i 28. Mamy 14, 33, 32, 11, 19, 35, 27, 17, 37, 21, 13, no nie było tej trzynastki, 16, 23, 36, 26, 18, 29, 39, 31 i ostatnie mamy 38. Pusto. No, zdrapki, jak to zdrapki, ale coś tam się zwróciło zawsze. Mamy 30, 40 razy 1, tak razy 1, 40, 70 zł na 150. To by pasowało. No, zawsze coś. Dziękuję Wam serdecznie i przepraszam tutaj za Kornelię, która teraz się wzięła się za ziewanie, nie? Kornelko? Spać się chce? Nagadałaś się, nie? Nakrzyczałaś. Dziękuję, dużo zdrówka i do kolejnego, czyli do jutra. Trzymajcie się, pa pa.